No i witam was, widzę, w kolejnym filmie z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć i, słuchaj, i słuchajcie. Dzisiaj, widzę, omówimy sobie nową aktualizację. No, Disco Update się już skończył. No i co, dobra. Tu mamy właśnie, widzę, wejście tutaj. I w ogóle widzę, zobaczcie, mamy tutaj, widzę, nowy milioner pack, gdzie mam tutaj, no, nowego Huge'a, Huge Luxe Peacock. Ich jest w ogóle osiemset. No. Mamy nową deskę milion... Milionaire Harbor i Milionarde Buff. One, na widzowie, będą pewnie warte tyle samo, co na przykład. E, mm, mm, może gdzieś tutaj będę. Opłatę dobro, zło, harbord, Verboard, e, Disco Harbord. No może Glitch Harborda tego nie zaliczymy, ale no. Mm. Backrooms Harborda możemy do tego zaliczyć. Mm. Police deskę. Mm. No i to w sumie tyle. Tak samo będzie, widzę, jest z buffami, ale dobra. To oczywiście lecimy, ale słuchajcie, widzę, na starcie był naprawdę, widzę, poważny błąd, bo uwaga, nie mogliście, widzę, zobaczyć połowy swoich itemków, potek.
Nie, bo chyba
No może dało się, ale enchantów w ogóle, znaczy itemów w ogóle części nie było, a jak zmieniliście serwer, to mieliście inne. Ne, ale dobra. Naprawili to. I to jest chociażby ważne. No i słuchaj, mieliśmy, mamy, widzę, oto takie strefy. I mi się, widzę, sobie wydaje, że oni zrobili, zrobili w takim klimacie to, że najpierw od rolnika do normalnego człowieka, do bogacza, do milionera i do multimilionera. Milionera. Co w ogóle to jest jakiś item? A, flaga, dobra. A słuchajcie, słuchajcie, widzowie. Dostaliśmy oto takie jajko z... Tylko, e, e, to niech mi się... Tak oto tutaj dostaliśmy jaj, takie jajco, biedne. Tutaj no, takie coś dostaliśmy. Tutaj takie. Takie. Tutaj takie. No i tutaj, widzowie, oto takie jajco dostaliśmy. Nie? No, może, widzę, poszukałem tutaj sobie shiny reliktów.
Na pierwszy. No ale to są dwa shiny relikty. Relikty to sobie poszukajmy, bo coś jeszcze sobie przejrzyjmy na wszelki wypadek. Ale nie ma, dobra, tutaj pewnie gdzieś tak u góry to dać dali, bo to jest moim zdaniem najodpowiedniejsze miejsce. Ech, tutaj tak. Hmm.
Ej, ja wiem, jak cała ta wojna. A siema, siema w ogóle.
To jest obraz mój brat, ale już niedługo nie będziemy musieli jego durnot słuchać.
Ej, ja wiem, jak cała. Po prostu trzeba. Wydaje cała ta wojna. Trzeba. Ba tej. Tym mówi serwisyku. Dostaje z punkta.
Wow, myślisz, że się nie domyśliłem?
Co?
Tak, domyśliłem się już.
Kłam. Kłam. Kłam.
Mm.
Kłam.
No tak, myślę na dwieście osiemnastą strefę.
Za cztery minuty hype A B.
Eee.
O, mam punkta.
Dobra, nie szukamy, ale dobra, widzę. E, słuchajcie, no. Dostaliśmy dwie nowe takie parę rzeczy, no. To widzę, możemy, mamy widzę takie coś jak pieniądze, akurat potem mam zero, ale możemy zaupgrade'ować na przykład loot, drop i lucky w jajkach.
Pin.
To już będzie dobre na huge party. Pewnie. No i większe diamenty.
A to jest chyba limitowane czasowo.
No to jest limitowanie czasowo, ale
To jest chyba lepiej ile czas.
w ogóle nie wiem, czy te pieniądze są trade'owalne, czy nie. Zobaczymy na trading plazie. No i mamy widzę za... A, i słuchajcie, teraz widzę. Mam tutaj takie jak kup rave tickets. I uwaga, widzę, możemy za tyle kupić sobie tikety, za które potem możemy sobie kupić huge, ale to będzie, widzę, różnie pokazywało. Pokazywało, bo co parę minut się po prostu zmienia no wersja i ile będzie to, to kosztować. No i to jest taka pierwsza rzecz. No i druga rzecz to mamy widzę tutaj taką tą gierkę.
No i słuchajcie, patrz. Dobra, co tu wyba? Dobra, wybierzemy sobie to. O. Znowu to. O. Znowu to wybierzemy sobie. Okej. No to. Teraz no, no i źle trafiliśmy niestety, widzowie, ale... Chwila. Nie, nie
A dostajesz punkta, czy nie?
no właśnie nie, bo ja nie, nie wywaliło, więc... A tu mamy na pewno, widzowie, na pewno tutaj widzę, mamy szansę na huge'a w ogóle. Za ile w ogóle te hyperki? Już mogą.
Już jak?
O!
Ja za dwie minuty mogę.
Normalnie. Dobra, widz. Ale że w ogóle te rave gifty zdrożały jeszcze, aż tak to nie, ale dobra. To polecimy sobie, widzę, na Trading Plaza.
A ile masz tych giftów? Ile tych giftów masz?
Hypegu?
Nie tych giftów.
Rave?
Mhm.
Chyba dziewiętnaście czy osiemnaście.
Ja, ja C S no.
Zobaczę na trading. Tych rave giftów mam osiemnaście.
Ja C S.
Mm. Dobra. Nie no. Tych widzę budkę. I też jest z tymi swoimi śmieciami, a jak, jak widzę, to nie jest odpowiednia trading. Zmienię sobie może na, na mojego wymarzonego. Nie ma mojego wymarzonego Neonka. Do was chociażby Agonka, mój drugi wymarzony. No słuchajcie, ten błąd na starcie mi tak naprawdę.
Tylko możesz zbijać balony i rozwalać te balony.
Dwa, hashtag na pewno!
O, bo screena już!
Co jest?
Screena już! Człowieku.
Shadow Griffina wywalony w niego, ale szybko. Nie no, nie no. Jak ja jestem dzisiaj koźlawy. Oj, w ogóle Shiny Golden czy Rich Katale. No to dobra, to co, dobra, widzowie, wystawmy se na pewno te hype eggi po
To mam hype eggi.
czterysta osiemdziesiąt ka.
To chwila, ja sobie punkta nabiję dopiero.
No i jeszcze to wystawię już za jeden ka. Te sekret... Czego gościu chce? Aha. Za te klucze już mogę nawet za dwadzieścia cztery walnąć.
A czy to jest trade'em? Da się tym trade'ować.
Trzy punkty dostałem do klanu, okej.
Dobra, widzę, to sobie wystawmy i zobaczmy. Co? Półka. Co mi się sprzedało? O, te tikety, jak one już nic nam nie dadzą. O, tutaj. Tutaj tego slota za piętnaście ka. Weźmy te klucze za dziesięć ka. Jakie zmiany dali w bufetowo tutaj tego za to i ten jeden za osiem ka.
Okay. Czy jak za tanio?
Aha, trochę i to nas ostrzega, ale to za dwa przecinek osiem ka.
Stary było do starego. Do starego
Same mini skrzynki też wystawmy za trzydzieści, trzydzieści trzy ka. Ale co tu jeszcze widzę wystawić? Hmm. W sumie expa za osiemnaście ka. Te gifty jeszcze nie. O, piniaty na pewno za dwadzieścia pięć ka. Myślę, że zajdą te piniaty za... Aha, czyli to jest zła cena, dobra, to co? Po co mi się właśnie sprzedać? Mini skrzynki, dobra. Gościu w ogóle ma tutaj Teamek Golden Carguru. To co, dobra, to co? Piniaty za, nie wiem, dwadzieścia dwa ka. To jest git cena, dobra. Tego, ten token za trzydzieści ka, widzowie. Może że coś się sprzeda i to tyle. O, tej tej kleki. U, tej gościu otwiera H P G.
Co?
Na trening.
A jakim mieliśmy? Co ty?
Dobra, zobaczymy, widzę teraz z terminalu. To się widzę, o nie, nie, nie dają moc to. Hmm. Okej, dwieście tysięcy. To jest w ogóle nieopłacalne za jeden ticket. Co miałem jeszcze zobaczyć, widzowie? O, X-Charm. A co jeszcze ja miałem zobaczyć, widzowie, w terminalu?
Pije.
Pieniądze, no tak.
Pinius.
Co ten gościu chce? Czy one są tradable?
Co?
Te pieniądze.
No.
Dobra. W terminalu gdzie one są w końcu?
Jest pieniądze.
W ogóle coś mi się sprzedało.
Pewnie.
O, no, no są tradable. Opiniaty mi zeszły. Tam tak, może jeszcze jakieś, widzę, jeszcze widzę jakiegoś ekskluzywa sobie znajdziemy. Ale wątpię. O, hi Peggy! Ole, ole, ole!
Ja pani o sobie haj.
Ole, ole, ole!
Ej, a ile miałeś? Haj.
dziesięć.
Za ile? Za ile hajbegi miałeś? Za ile hajbegi wystawiłeś?
czterysta osiemdziesiąt tysięcy. Ole, ole, ole!
Ja mam staka mam. Ale debil.
Ole, ole, ole!
Ej, ja to ile jest debil.
Tych klucze mi co?
Dawid! Ja to jest debil, ja mam staka mam hajbegi.
Może jest moim widzem.
A jak tanio chyba.
Arket token. Mi się właśnie zszedł, dobra. Ale tutaj gościu ma Shadow Griffina i Agonkę Neon, ja pierdziel.
I z Genuna.
Ale ta Agonka, widzę, widzę, jest naprawdę ładna, ta Agonka.
A jaka ma Titaniki?
Co?
Jaka ma Titaniki?
F hashtag dwa, Neon Agonkę, Shadow Griffina i Star Tortbula. Tak się jakoś tu mówi.
Ja to wiem, to mam
I w ogóle widzę, kto dzisiaj oglądał film Holixa, to wie, że Holix kupił dwa starsze jajka i je otworzył.
No głupi jest.
Ale dobra, widzę, wracamy do normalnego World.
Ej, mi się nie chce do mojej góry. Ej, ja miałem tanio.
A ile wystawiłeś ich?
Śpietasa.
No to... Jakbyś chciał gdzieś.
O, tu ja mam taką mam rangę, kurde.
A to wsadzimy sobie The Daycare już z tymi starymi pet. A może ja mam je w teamie też wsadzimy sobie. Bo ja tej unicorny mam w... W sumie z dwadzieścia bym mógł wsadzić, ale tam już.
Dobra, widzę to co. No to i tak. Czemu ja mam laka?
Co?
Czy ja miałem laka, widzę, założonego, a nie diamenty? Dobra.
X D.
I słuchajcie, widzę, no.
A, oni nie kupują tych hype.
Dobra, widzę, moim zdaniem rzeczy... O, w ogóle widzę, że raz widzę, zróbmy sobie to. Dobra, to. To. Nie, to. Dobra, pięć punktów do klanu. To było powoli się zaćwiczy, ale dobra. H L X, ej, oni spadli, no to. Na dwunastą pozycję spadły H L X-y.
Kurde.
O R B ma
Na którą pozycję?
e, dwunastą, ale dobra.
No dobra.
Będziemy mieli za to już widzę. Dobra. Co w ogóle dostałem? Dobra. Rzeczy, które wam w tym update'cie polecam, to no.
Co byś...
Na pewno widzę robienie tego wszystko no na drop. Jeżeli też otwieracie jajka, to na la, Lucky Egg. No i też na diamenty, jeżeli możecie farmić, bo no robię je, no bo farmię diamentów zawsze farmimy te diamenty. Kiedy stoimy na strefie, to i w ogóle jedenaście, tylko trzydzieści, cztery same, czwarty zwykły. O, dostałem w ogóle dwadzieścia pieniędzy.
To hype egg sobie się sprzedały.
A dobra.
I się kulturą.
Dobra, widzę, ja już dzisiaj, za dzisiaj widzę wam dziękuję. Jeszcze widzę, zostawcie lajka i suba. A, w sumie widzę, żebym zapomniał o giveawayu. Jeżeli widzę, chcecie wygrać sto pięćdziesiąt tysięcy, zostawcie lajka i suba. I napiszcie w komentarzach słowo update i, w, i swój nick z Robloxa. I napiszcie w skali od jeden do dziesięciu, jak oceniacie update. Bo to też jest ważne, abyście napisali i w jakiej skali oceniacie update od jeden do dziesięciu. A na razie co widzę? Widzę do następnego!